Ogródek Jordanowski jest jednym z najstarszych i największych placów zabaw w naszym mieście. Zabawki, które tam stoją, mają już za sobą lata świetności, dlatego miasto postanowiło stworzyć to miejsce na nowo. Pierwszy przetarg na to zadanie został unieważniony ze względu na zbyt wysokie oferty, dlatego ogłoszono kolejny. Niestety, mimo wielu ofert, w tym kilka mieszczących się w kwocie, jaką miasto przeznaczyło na ten cel, czyli 1 950 000 złotych, drugi przetarg również musiał zostać unieważniony. Jak wyjaśnia Michał Kujaczyński, tego typu zamówienia są bardzo trudne z uwagi na ilość elementów i te elementy są w specyfikacji bardzo dokładnie opisane i każda z firm startujących w przetargu na którymś elemencie poległa.
Bądź też był nie ten materiał, nie ten kolor, nie ta technologia wykonania, czy nie te parametry urządzenia, które chcieliśmy zamówić. W związku z tym zamówienie przetargowe zostało unieważnione. Będziemy ogłaszać ten przetarg jeszcze raz. Chcemy to zrobić jak najszybciej, tak aby te prace mogły ruszyć szybko i aby na przyszły letni sezon ten plac zabaw był już gotowy.
Czy w tym roku ten przetarg jeszcze zostanie ogłoszony?
W tej chwili trwają prace nad poprawkami specyfikacji. Wiemy już, co stanowiło największą trudność dla zamawiających. Chcemy to zrobić tak, aby to maksymalnie uprościć, żeby kolejny przetarg już tutaj przebiegł bez zgrzytów, więc mam nadzieję, że to będzie ten rok bądź też początek przyszłego, kiedy ten przetarg pojawi się na naszym Biuletynie Informacji Publicznej.
Popularny Jordanek zyska zupełnie nową aranżację. Na placu wymienione zostaną wszystkie zabawki oraz nawierzchnia. W ogródku znajdzie się 19 zabawek. Co ważne, obiekt ma służyć różnym grupom społecznym, a zabawki mają być dostosowane do potrzeb dzieci z niepełnosprawnościami. Na placu zostanie również górka, która cieszy się dużym powodzeniem, zwłaszcza zimą.